Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay z League Legend. Tym razem będzie... Cóż to będzie? Coś to będzie. Normalek, no jakby nie inaczej. I to będzie Maokai na suporcie. Tak, na suporcie. Dlaczego? Grałem na Maokaja na rankedzie przeciwko mnie, później zagrałem tym Maokajem i powiem wam tak. Maokai na suporcie nie jest taki głupi, tylko że on w późniejszej fazie gry no jest lipa, no totalna dua lipa jest robiona. Ale no postaram się wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. I 14, 15 i 16. I tak to mniej więcej, jakby to powiedzieć, <clears throat> będzie wyglądać. No tak, na takich masterkach będę grał. Nie wiem, czy one są dobre, ale wydaje mi się, że są w porządeczku. Maksujemy ogólnie E, później W, bo daje nam to ruta większego. O. Boję się graba. Okej, no to ten poke był taki trochę specyficzny. Nigdy jak grałem Maokajem. Ogólnie Maokajem grałem kiedyś na topie, nie? Ale to było... Ojojoj. Dawno, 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 dawno i do tyłu. Oczywiście staramy się rzucać nasze sadzonki jak najbliżej ścian, żeby nie agrowały naszych minionków. To jeszcze nie zawsze jest takie proste. Okej, oni będą mieli pierwszą dwójkę, czy nie? Bo w tych trzech minionach zawsze jest ten drugi level. A on się wyleczył, więc ja użyję sobie ciasteczka w razie czego. Jakby chcieli jakoś wbić dziwnie, albo by mnie złapał. A wszystko jest możliwe. Rzucę sobie sadzonkę tutaj. Dobra, drugi level. Okej. Czy dałoby radę wbić? Nie. I dwa mundosy. Wszędzie te mundosy teraz latają. Okej, my się trochę zagramy safe. Jeszcze nie będę brał W ani E. Ani Q, przepraszam. Okej. A to cwaniak. Okej, no ale dostał jakiś tam damage. I many będzie mieć więcej. Więc akceptuję taki wynik. Ogólnie ja tu powinienem być bardziej agresywny. Tylko że ja wiem, ile bije Kalista i wiem, co może zrobić mi Blitzcrank. Ja tu będę po prostu stał na linii mojego AD carry. Ojojoj. Trochę się boję, że ona dostanie w łeb. To jest E. Okej. Okej. Jakoś to wyszło. Wydaje mi się, że moglibyśmy go wybombić. No. Takie mam wrażenie, że jest do wybombienia. Co ona ma? A ona ma TPK w ogóle, ta Samira jest z TPK-iem, więc jeżeli ja się wbiję i dostanę potężnie w łeb, to raczej lipa. No i Maokai też jest spoko, jeżeli chodzi o wizję, nie? Tymi sezonkami, super sprawa. Okej, no na razie gramy safe. Okej. Yone na Lux.
Dobra, wziąłem sobie Q. Jakby ten Sion, czy Sion, czy jak on tam. Sion. O, myślałem, że będzie miał w sam raz. Nie uderzam, bo mój autoatak by nic nie zmienił. To by nic nie dało, to nic by nie dało. I tak by był trzeci w kulach. No i też możemy robić tego typu sprawy, że jeżeli widzicie, że to jest jakiś wałek, pyk, warcik. Tak mogę. Co nasz dżungler robi? A, on robi full cleara, ma czwarty, okej. Chciałbym się w nich wbić, bo czuję, że jest taka możliwość, tylko tak się obawiam. Nasz dżungler jest u góry. Uuu, nice, nice. Luk zabijajona? No, tak czułem, że będzie wjazd. Podpaliłem tego śmierdziela. Okej, uciekaj, uciekaj! Czy ja dam radę? Nie. A TPK ma. No bo ona ma TPK, tak to byśmy ich rozpierdzielili. Tak, zgadza się. Jestem w stanie powiedzieć, że... Zastanawiałem się nad flashem. Okej, to by było dobre, jakbym flashnął. No. No, to by było super. Jakbym flasha dał i... A, o nie! No to się bym wepchał w gips. Dałem tutaj warda, żeby w krzak... Na krzaku była wizja. Okej, ładnie. Ładnie, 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 ładnie. Prawie jak poradnik Maokai XD. Też zauważyłem, że nadużywam słowa XD, więc postaram się zredukować te dwie literki. Okej. Okej, teraz baza. Czy jest sens? Hecarim jest w ogóle kompletnie... A, ping jest. Chwila, czy to ma sens? Czy dostanę w łeb? Okej, Blitzcrank mógł, jakby szybciej tutaj podbiegł, ja bym mógł mieć lipę. Ja idę do bazy. I też tutaj buildów na Maokaja ja bym proponował, to znaczy jest tak, jest ich bardzo dużo buildów, jako chodzi o Maokaja. Można robić to pierwsze, można lecieć w SK. Ja pójdę W, O. Zrobię tak, zrobię but, zrobię AP. Ile brakuje? Nie, jeszcze brakuje. Jeszcze muszę mieć warda. Jakby ktoś leciał w krzak. Dlaczego robię łezkę? Jako że z masterek mam tą łezkę jakby, że many mam więcej i tak dalej. Ale jeżeli ja będę spamował tymi sadzonkami, mam więcej many niż HP, no to... No zobaczycie, zobaczycie. Mam nadzieję, że zobaczycie. A na topie dwa Mundosy się klepią. Oczywiście mój dostaje w czajnik, ale to jest El Clasico.
Okej, ona sobie dobija. Ale Samira ogólnie jest zabawna, bo ma 60% ban ratio, nie? 62 czy 60? Coś koło 60. Ale nie dziwię się, jej R-ka jest... O, wałek? No niby mam buta, nie? Dobra. Też jak nie mamy dużego zasięgu, możemy sobie rzucić tą sadzonkę. O. Okay, ta sadzonka trochę dziwnie wylądowała, bo popatrzcie. Nie widać Drake'a, ale niby jest, nie? Ale chyba jak... O, boję się, boję się, boję się. Ojej. Nie pomogę chyba. Nie, nie da rady, nic nie zrobię. No. Jakbym wleciał, bym też padł. No, 99% jakbym wleciał, też bym padł. Freeze. Ale o co mu chodzi? Jak mam sfreezować linię, jeżeli cię nie ma, ziomek? Sfreezować? 2 miniony? No dobra. O, w dupę węża. Dlaczego on się chce ze mną bić? Czy to jest bite? 1. To jest bite, okej. Czyli spaliłem Ignite'a. Nie jestem w stanie... Pół sekundy. O nie, i ona jeszcze idzie. No Lux jakby zamknął... Nieważne. Coś może być... Nie. No, Pinkacza rozwalimy. Useless jungle. Useless jungle, useless jungle. Mid diff. Najbardziej mnie chyba bawi, że strasznie często, strasznie jest tam piąta, szósta, siódma minuta, no ale też rozumiem takie gry, że przypuśćmy jungler u nich ma 1-0-4, a u mnie ma przypuśćmy 0-0-0 albo 0-2-0, nie? Też jestem w stanie coś takiego zrozumieć, ale często jest jeszcze nic się takiego nie wydarzyło, a już piszą mysza. Nie wiem, o co chodzi z tą myszką, no próbowałem zmienić na inne te porty i tak dalej, ale to nic nie dało, nie? Przeciw kula. Ja bym się cofnął, wiesz, bo ja mam many 40, a chciałbym do bazy. Mam nadzieję, że Samira nie będzie zła. No ładnie sobie skaczesz. O, pokczempik, flaga, dobrze. Dobra. Też CDR byłoby lepsze. Okej, pinkacz jest zbudowany. Zobaczycie, ile te sadzonki mogą wybombić, szczególnie jeżeli ja sprawdzałem sobie różnicę za Echoluden, na maskę i na to dowódcy. Na dowódcy wygląda to tak, że daje jakby najwięcej. Później jest maska, ale to tylko wtedy, jeżeli jest to są tanki. Ładny flash.
Ładny fleszek. To całkiem nieźle, ale Echo totalnie jest najgorsze. To sprawdzam, o karetka jedzie. Ciekawe, czy po Samirę, czy po mnie. Karetka. Też chciałbym tam wbić, nie? Ale ja się trochę obawiam, bo nie mam Ignite'a, to jest numer 1. Drugie to nie mamy heala, mamy TPK. Więc znowu jest bomba. Ja nie jestem w stanie, na takim bym wskoczył, to po prostu bym sobie wskoczył i było pozamiatane. Co się śmiejesz, gamoniu? Masz. No, nie mam damage'u. Hex. No, ten hex całkiem fajny. Ale dlaczego ja mam tam wbić? Czekam, aż mnie z pasywy Blitzcrank strzeli. Dlaczego ta pasywa nie bije? To znaczy, ja czuję, że ta Samira jest w błędzie, ale no dobra. Okej. Jeżeli Samira myśli, że ma rację, to w porządku. Ale według mnie nie ma racji. <laughs> Stiltowany.
Sojusznik pokonany.
No jest... No.
Sojusznik pokonany.
Naprawdę?
Przeciwnik pokonany.
Ty, co się śmiejesz, Gamoni?
Trupy w drużynie przeciwnej.
Samira. Nie widzę po pierwsze dżunglera. Ten Blitzcrank jest trochę szybki. Ta R, jakbym go trafił, to bym flashował, żeby ty... A, jak to się nazywa? A. 40 golda, okej. Jakbym go trafił, ja bym wyflashował i po prostu wskoczył. To znaczy mógłbym też rotować na mida i tak dalej, tylko że wtedy ta Samira będzie mnie wyzywać. Ja widzę, jaka to jest jakby, jaki to jest AD carry.
Zniszczono twoją wieżę.
Okej, czyli tu jest czyszczenie wardów, więc Hecarim jest gdzieś dół, tak? Ups. Czułem właśnie, że jak pójdę tutaj za blisko, to dostanę w łeb. Okej. Okej, dobra. No buta sobie jeszcze... Znaczy but jest też świetnym pomysłem ogólnie, jeżeli chodzi o... Teraz powinienem mieć już. Jeżeli chodzi o Maokaja. Ciekawa sprawa.
Wróg sieje spustoszenie.
I to jest jak w tych memach śmiesznych. Mój AD carry, mój Mundo i przeciwny Mundo, nie? Ale ja nie jestem z nim.
No, ktoś tak samo. A, to mniej więcej analogicznie to samo. Drake jest za ileś tam. Ale okej, teraz ja się wbiję po prostu. Jeżeli pokażę ping go, to się wbije. O, Echoludent sprokowało. 200. To zwałek. No właśnie. No ale dobra, wbiję. Dobra, no wbiłbym się wywrócił. No super by było. No. O, jeszcze Hecarim. No pycha. 4. No to fajnie bym się wbił, bo by za 0. Tomek, nie graj tak pasywnie. XD. No chciałem się tam wbić, ale jak zobaczyłem, że jest ich trójka, to już też by było fajnie. A, w dupę węża. Dobra, uciekamy. O, jeszcze mysza mi się odpia... Puść mnie. Dobra. Czy mnie złapiesz? Hecarim, naprawdę? Ty tak sobie na poważnie myślisz. Dobra, rzucę tak jakby warda, tak? Okej, żegnam. No na razie jest lipa. Nie jestem w stanie za dużo zrobić. Nie, buty CDR jest zły pomysł. Nadal nie mam butów zrobionych. No, jeżeli jestem w sklepie, to już kupię coś, nie? I to jest cały czas to samo. Jakbym oglądał jakieś flashbacki. Ona się wbija solo i wywala się i tyle. Zaraz będzie Maokai, Maokai ty! Maokai! Ale jesteś słabiutki! La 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 la! I tak dalej, i tak dalej. Dlaczego tam idziesz? Report Maokai. Beka. Jeszcze ta mysz cały czas mi się odłącza. Tak, też. Beczka śmiechu. Witam, proszę pana. Czy mogę coś tu zrobić? Przykro mi, ale nie. Dlaczego w ogóle nie widać? Strasznie dziwne. No zasmajtuję, nie? Co oni tam na... Ach, kamper. Kamper? Kamper, kamper, kamper! XD, XD. Sadzonka. Co jest dzbanek 24? Nie niszcz mnie, please. Ojejku, ale on jest gruby. On jest strasznie gruby. No, jest strasznie. Ile on ma? Nie, on ma tylko 2 fragi, ale jest strasznie duży. 12. Aha, bo to jest level 4, 4 levele. Okej, teraz jestem w stanie zrozumieć, dlaczego jest tu taka różnica obrażeń. Że my robimy mu tyle co nic, a on nam wpadł. Ty, zostaw to. Ty, gagatku. Tepek. Zobaczmy, co się tam będzie dziać.
Dobra, tam już się nic nie będzie ciekawego dziać, chyba że... Tyle. Dlaczego się resetujesz, gamoniu ty? Gamoniu. No nieźle, chciałem pokazać Maokaja, a wszystkie linie dostają w czajnik, nie? Będę musiał wardować moją dżunglę, bo to jest jakaś totalna dominacja. Ale no cóż, no chciałem. Moja, nie moja wina, kurde. Co mnie może O, ma 5 leveli. Okej, tam jest, ale bym dostał w łeb. Dobra, cały czas jest, ja tylko słyszę przeciwnik, sojusznik pokonany, nie? To nie jest zbyt optymistycznie. Nie ma surrender, ja się nie poddaję. Nafidowaliście, to grajcie. Ja zawsze wychodzę z tego założenia, że ktoś nafiduje, to już będziesz kurde grał. A jak ja nafiduję, to zazwyczaj piszę sobie ok, zdarza mi się. Nie mówię, że nie. No mysza, przestań, kurde. Nie chcę mówić, że mi się nie zdarza nie nafidować czy coś, bo to jest nierealne, prawda? Okej, ta Samira go raczej wybombi. No tam już nic nie zrobię, choćbym chciał. Jestem Jennifer Lopez, tak zwana. Ile mam HP? 28? 40, okej. Ja bym rzucił po prostu QW, oni by się wyleczyli, bym padł. No tak by to wyglądało. Czy te sadzonki? Dobra, porzucam sobie jeszcze tą i uciekam. 13-1. No niezły jest. Ale mamy imperialny. No to teraz będzie nieźle. Trochę lepiej. Mysza, przestań, proszę pana, mysza. Bo ja nie mam żadnej firmowej myszy, jakby ktoś był ciekawy, czy coś takiego typu. Taka zwykła mysz. Ale bardzo jestem do niej przyzwyczajony. Flash. No chciał. Pingował, pingował, tak? No pingował. No i co teraz? No. I to jest właśnie, przeważnie tak się dzieje, jak się słucham kogoś z teamu. Zawsze tak jest. Na 40 razy może z raz się będzie normalne, nie? Ale okej, no ping, ping. No to jadę. Jadę. Ale straszne jest. Zapomniałem, że z pasywem ma cycek imuna. Jakbym w sumie rzucił flash Q i wtedy W, ale to chyba nie byłbym w zasięgu, mi się wydaje. Okej, tam się biją. O, sami raut. Wow. Nie robią, to nie robi wrażenia na... Jestem po prostu trochę w szoku. Okej, teraz może. Okej, whatever.
Chociaż złapałem. O, Heroldisław! Siemano, wariacie. O, jeszcze mnie trafił. No, capnie mnie z kół. No dobra, więc co? Mam nadzieję, że wam taki materiał się podobał. No, robiłem co mogłem, ale no czasami, wiecie, różnicy toplanera w ogóle nie ma. Midlanera, no okej, no botlane, no nie zrobił nic. Nie oszukujmy się, no botlane nie zrobił nic. Czy ja coś zrobiłem w tej grze tak, coś, że zrobiłem? No tak bym też się spierał, że nie zrobiłem nic takiego, co by zasługiwało, żebym wygrał. Ale też nie zrobiłem nic takiego, co by powiedział, że przegrałem tą grę. No to nie była w ogóle moja wina, nie? Czasami gra gra w porządku, ale czasami nieważne jak ty grasz, tylko ważne jaki masz team. A jak masz taki team, to masz... To chciałeś, to masz tak zwany grany jest, nie? A straszny damage. Ale to jest tak... <laughs> Zawsze takie gry mnie bawią, nie? Szczególnie na rankedach, jeżeli sobie gram, przypuśćmy w jednej grze mam Jonę 0,8, a w przeciwnej mam w następnej jakieś 15, nie? I wszystkich złomuję. Piękna sprawa. On ma 4 levele przewagi. Dobra, jak go podpalę. Nie wiem, czy to jest sens. Ja będę brał damage za niego. Bo coś czuję, że zaraz się wywalę właśnie. Nie, to nie, no to jest... No zobaczcie, on na Ignite jest taki silny. Macie motyw. Nie, no niezły ten mundziak. O, tu jeszcze koniak. Koniak! Siemano, byku. O, pięknie! Pięknie, pięknie. No to cóż. On dalej tam żyje. Dobra, ile on tam ma HP? 3,5? Da radę? O, psiółka. Więc co, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję jeszcze raz, że wam się taki materiał podobał. Jak macie jakieś sugestie, to piszcie, chętnie przeczytam. No i to był Maokai Support sezon 11. I to było na tyle. Ej, ej, ej. Przestań. A masz. Mogę go tam wrzucić. A jeszcze pem, pem, pem. Więc to było na tyle. Na razie, cześć, bęk. Pou! Porażka.